Kto chce spędzać dobry wczasy, niech w Betości jedzie lasy. Tam Kaszebi dobri lëdze pòmagają w każdi biedze. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, bëtowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, Kaszëbë.
Fenomen właściwie tej piosenki polega na tym, że została napisana kiedyś przez kogoś na jakieś zamówienie, przez osobę wykształconą, a więc nie przez jakiegoś ludowego artystę, o bardzo dużej kulturze muzycznej, dużej wrażliwości, osobę, która miała bardzo duży dorobek.
A chto nie wié, gdze to leżi, niechaj do Bëtowa bieżi i na rënkù tupnie nogą, to mù każdô droga pòde. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, bëtowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Więc ta piosenka zostaje zrobiona, napisana, wchodzi do użytku i w bardzo krótkim okresie czasu staje się niezwykle popularną. Nie, że popularną, ona staje się piosenką, która zostaje uznana wtórnie przez użytkowników właściwie za typową, najbardziej typową, najbardziej znaną kaszubską piosenkę o charakterze ludowym.
Chto chce spãdzëc dobré wczasë, niech w Bëtoszczi jedze lasë. Tam Kaszëbi dobri lëdze pòmagają w każdi biédze. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, bëtowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Kaszubë nie bëlë niemi, òni spiéwelë. No, czë bardziej, czë mniej, no to to je kwestiô sztridu.
Ja.
Chtos mòże pòwiedzec, o nié, to ù nas lepi spiéwelë, bò to. Më jeszcze nie bëlë bògati w Kaszubë, w te piãkné Te, te, te dopiero sã twòrzëlë.
piesnie.
Bò spiéwelë i niemiecczé, te Rheinländer i tak dalej.
Ò, Rheinländer, tak
i tak dalej. Przecież to było bardzo powszechne. Ale spiéwelë i pò kaszubskù. Nasza kòza bleczy, bò jã bòlą plecë. Kòza bleczy, bò jã bòlą plecë. Nasza kòza bleczała, bò pò puklu dostała, abò pò plecach.
Mój ojciec i matka Antoniego, czyli autora tej pieśni, o którą wa zabiegota, to były, to było rodzeństwo. Nie mógł sobie wyobrazić, żeby żyć bez Kłączna. Bo tam sã urodzył mój tata, tam sã urodzała moja mama. On każdego roku przyjechał co najmniej raz, ale często się zdarzało i dwa, i trzy razy. Z tym, że nie tylko w Kłącznie, bo rodzina, rodzina Antoniego była i w Przyłozu, i w Stedińcach, i w Trzebiatkowach, i, i, i w Rekowie.
W Rekowie. W Rekowie.
E, więc ona była, ta, ta rodzina bardzo rozpowszechniona. To było latem, wtedy, kiedy, kiedy, kiedy Sykorsczyk kończył ten, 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 ten organizację swojej, swojego chóru w Stedińcach.
No miejsc.
I wówczas doszło do, do rozmowy, do rozmowy z Antoniego z, z moją siostrą Heleną.
Rzepińską.
Bo Lena, moja siostra, była członkiem chóru Sikorskiego w, w, w tym i oni już od pewnego okresu czasu ćwiczyli, tworzyli w Stedińcach chór kaszubski.
Studzienica.
A zaangaż... organizatorem to był Sikorski Józef,
Mhm.
a członkiem, pomiędzy nimi jednym z członków, to była Helena, moja siostra. Był Gostomczyk, była, no,
No dużo, dużo tam.
pomóż.
Wera.
Wera, tak. Repertuar był jeszcze stary. Doszło do, do takiej rozmowy, bo my już wiedzieli, że Antoni jest także i kompozytorem, że on potrafi tworzyć ten. I wtedy Antoni, w Stedińcach jest chór. Oni sa uczą, a wiesz, czy tebe nie skomponował, czy by ten nie stworzył dlô tego ich chóru
Jakoś piosenkę.
pieśni. Bo my by chcieli mieć, znaczy, nasze. Przynajmniej jedna albo dwie.
No to më mòżemë zarô zrobic. No ale të ùmiesz ùkładac, të ùmiesz spiewac, a më sã tegò naùczimë. To mùszi bëc, to mùszi bëc pieśń związana z tą naszą zemią. Stëdińc, dlaczego pomiędzy innymi Stëdińsczé jezoro, Stëdińsczi las, a nié Kłączowsczi, chòc ta idea <laughs> pòwstała tu. Antoni dużo nie dôł so gadac. To w, rozmòwa bëła w Stëdińcach, no czekôj leno. Jo. No jô spróbùjã. Bëła tak zwanô, e, tak zwanô e, ścieżka kòscelnô, stegna, która łączyła, łączyła Stëdińce z, z Kłącznem. Jô chòdzył tą stegną. Ten, i tą, ta stegna była jemù także znanô z młodszych lat. I on idąc mruczał. Czekaj leno, jak trzeba to, czekaj, na to jezoro patrzą, na te leno. No. A więc i to i jednocześnie melodia powstawała. Bo on miał to do siebie, że jego piosenki to, e, powstawały razem e, z melodią. Ale czasem była taka sytuacja, że nie, nie, nie miał blajsztyftu, ani nie miał, nie miał, ani nie miał te, ten. No i, i, i tak mu się zdarzało. Melodia jakoś
do głowy przyszła.
Weszła w, te, w tym czasie, tak. Ale to, żeby to zapisał, żebym ja tego nie zaboczył.
No.
I, i, i wówczas, ale to jeszcze harcersko, ta, ten, to przed wojną był harcerzem, ten, i no, òderwôł, òderwôł
Brzozy. Od brzozy.
kawał Kórę od brzozy i
Korę.
Kropkował se, kropkami on to miał zaznaczone. Jak on dotarł tu do Kłączna, ponieważ ja byłem jego najbliższym, najbliższym kuzynem, no to on pierwszy to był wstąpić tu do Stacha, nie? I, i to pierwsze co było, jak on przeszedł, słuchaj Stachu, ja mam już ułożony. I E, piosenka i melodia. No to bardzo dobrze, no, bardzo dobrze. Ty, ale ty tu masz pianino, Słewle, ja co zagraja i... To był przy tym pia, pia, pianinie i w tym miejscu. Na tym pianinie, więc stąd my przyszli i Antoni, ja co tu toru pokażę, nie? I tu zaczął grać to, tą melodię.
Melodię.
Mhm.
I mnie sobie to Stachu, jak ona się zapodobał. Wiesz co, według mojego zdania to jest bardzo trafna melodia. Jak on tu przeszedł, to ona była taką, jak on ten. No drobiazgi mogło, mo, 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 mogły być, ale w każdym razu ona nie była zmieniona. Czy radykalnie. Jeżeli były, to były bardzo drobne poprawki. Była mało Dorotka. To też tu powstało, wiesz? Nie wiem, czy was znajdę. Była mało Dorotka, figarnego miała kotka, a ten kotek dobrze miał, bo w łóżeczku sobie spał. Wszyscy mesze kotek znał, zezgrzyć różny on nie chciał, z nimi bawić chcał satyć, bo i mesz to również zwierz.
Chcę się spytać, te muzykanci to zaraz podłapale tu w, w, w Kłącznie, bo tu pewno było parę muzykantów, co? Co grale tak po tych, po tańcówkach taczych, coś tego.
Ja taczych, ja, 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 ja.
Zaru to podłapale te Betości jezora? Zaru to szło? Czy to trwało chwila, zanim to...
To znaczy ta, ta pieśń bardzo szybko, no bo na, na, jak, jak były te, te ogniska przy, przy, przy jeziorze Felko, no to ja grałem to przede wszystkim to.
Przyswoiła się. Grałeś. Wszystkich.
Ponieważ to była nasza pieśń, to ona była na wszystkich uroczystościach tych, ale tych, tych naszych tutaj, kłączyńskich, śpiewano i w, i w Stedińcach.
Na wszystkich uroczystościach.
No w Stedińcach szczególnie, bo potem, potem była, była zaśpiewana publicznie w, w, w Betowie, bo to za też Betowianom podobało, ale ty zaraz to zmienili, nie Stedińskie jezoro, tylko Betow.
Betowści jezoro. Ale ja też czuł, że yy, o tym, że też ktoś śpiewał Rekowiańskie jezoro, Rekowiańskie.
Jezus kochany, to nie tylko Rykowianszy, ale i, i Betoszczy, i, i Ruszczy, i Pruszczy, i
Betowści.
Każdy na swój sposób.
Łesmieszczy, i Sera kogoś. Ach, każda wiec próbowała to.
Każdy na, każdy na swoje. Na swoje. Na swoje.
Powiem to, co z słowami Antoniego.
Słuchaj, no, jeżeli sobie tak to upodobali, to ja nie mam nic przeciwko temu. To znaczy, że oni sobie wybrali tã melodiã. Tak jak lëdze śpiewają, tak niech śpiewają. Bëlebë dobrze śpiewalë, głosno i, i wesoło.
I wesoło.
A kto nie wie, gdzie to leży, ten niech do Bytowa bierze i na rynku tupnie nogą, to mu kòżdi drąg dopadnie. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wołają was. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë wołają nas. A no pòdź, pòdź.
No to òbôczimë, jak to sã to...
Tu òbôcz. To je ten aùtor.
To je ten aùtor. To je jego, jego, jego òriginalnô ta?
To je, to je tak. A to tu je jemù napisóny ten jegò, jegò tekst i, i, i na taczi ten, żebë kòżdi, chto ten, proszę bardzo.
Kto chce spãdzëc dobri czas, niech w Bëtowsczi jedze las. Tam Kaszëbi dobri lëdze pòmagają w kòżdi biédze. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, bëtowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, Kaszëbë wòłają nas. A chto nie wié, gdze to leżi, niechaj do Bëtowa bieżi i na rënkù tupnie nogą, to mù kòżdi drąga pòdô. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, bëtowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bëtowsczé jezora, bëtowsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Właściwie mówić o procesie folkloryzacji, czyli odwrotnie. Nie tak, że z folkloru ktoś bierze, czerpie i robi nowoczesne aranżacje i pokazuje jako coś nowego, tylko odwrotnie. Powstaje coś napisanego, ale z czasem staje się jakby piosenką ludową. Gdybyśmy dzisiaj przeciętnego Kaszubę zapytali, y, Skąd jest ta piosenka, byłby absolutnie przekonany, że to jest taka frantówka, którą wszyscy zawsze i wszędzie od Bóg wie kiedy śpiewali i śpiewają, bo jest przecież ona taka y, popularna. Dla autora piosenki, dla świętej pamięci księdza Peplińskiego, myślę, że to jest największa nagroda, największa tantiema, jaka y, może być, bo rzeczywiście jest to przykład tego, jak trafiła piosenka kaszubska pod przysłowiowe strzechy, czy między przysłowiowych ludzi.
A kto nie wie, gdzie to leży, niechaj do Bytowa bierze i na rynku tupnie nogą, to mu każdy droga płed. Bytowsczé jezora, bytowsczi las, bytowsczé Kaszëbë wòłają nas. Bytowsczé jezora, bytowsczi las, Kaszëbë wòłają nas.